Dzień dobry Was wszystkim, wracamy po długiej przerwie i zaczynamy znowu z vlogami. Dzisiaj jesteśmy nad, sami zobaczcie, nad naszym polskim Bałtykiem. Dzisiaj naszym celem będzie bryza, która znajduje się za mną, także wracamy z vlogami, troszeczkę więcej mam czasu, będziemy nagrywać, jeździć i pokazywać Wam podwodny świat, także zostańcie ze mną, zostawiajcie suby, a my zaczynamy działać i powoli, powoli będziemy się ubierać i wskakiwać. A nasza bryza spoczywa na około 20 metrach. Z tego co wiem, była zatopiona w 2009 roku, ale specjalnie i wyłącznie dla nurków. Jest to taka atrakcja dla nurków, którzy po prostu mogą tam sobie popływać, ponurkować, pozwiedzać, przy okazji porobić wstępne jakieś tam kursy i tak to mniej więcej wygląda, ale mnie słońce razi. Dobra, no nic, no to lecimy. Żeby bardziej wam zobrazować, nie wiem czy to będzie widać. Nie, nie będzie widać. Tam jest bojka na bryzie, gdzieś tam w tym miejscu, na około 20 metrach. Także powoli się zbieramy i wchodzimy do wody.
I witam po nureczku, sprzęt spakowany. Teraz idziemy się przejść na cypelek. Troszeczkę shotów wam ponagrywam z tego miejsca. Także mam nadzieję, że będzie wam się podobało. Sorry, że za jakość dźwięku, ale może niedługo to poprawię i będzie dużo lepiej. Patrzcie na klimat tej restauracji. Konkretnie. Mega fajnie to wygląda. Miasto w województwie pomorskim, w powiecie puckim, nad Morzem Bałtyckim. Dzięki strategicznemu położeniu u wyjścia do Zatoki Gdańskiej, Hel stał się ważnym punktem na militarnej mapie kraju. Aktualnie jest świetną lokalizacją, aby spędzić wolny czas. Każdy znajdzie coś dla siebie. Od sportów wodnych po historyczne pozostałości, które nadal tam się znajdują. Nie zapominając o dobrej kuchni i malowniczej okolicy typowej wioski portowej. Osobiście jestem zauroczony tym miejscem. Zapraszam. Patrzcie na tą restaurację. Idealna. W moim klimacie, no to chyba tutaj dzisiaj zjemy. Dobra, wchodzimy. Okej.
Wciąż czekam tu na ciebie, zaciskam powiek słów.
I ptaki znów śpiewają.
Jestem zajarany tą knajpą, no mega była. W moim klimacie, idealnie w moim klimacie. Jeszcze w takiej fajnej knajpie nie byłem i naprawdę jedzenie miałem spoko. Jeżeli chodzi o nazwę, to się nazywa Kapitan Morgan, coś takiego. Także znajdźcie sobie na goglach. Bardzo dobre opinie ma. Jedzenkę naprawdę spoko. Zapłaciliśmy około 60 zł za tą rybkę, także ceny, jeżeli chodzi o bałtyckie ceny, to też naprawdę przyzwoita kwota. Także zachęcam, żebyście tam przybyli, jeżeli tam będziecie. Mega, jestem zajarany. No i z tego miejsca dziękuję za oglądanie. Dzięki, że jesteście. Dziękuję nowym osobom, którzy po prostu mnie zaczęli obserwować, subskrybować i lajkować. Także z tego miejsca, popatrzcie sobie, z tego miejsca żegnam się z wami i trzymajcie się i do zobaczenia następnym razem. Cześć! Dziękuję za oglądanie. Potrzebuję od was subskrypcji, lajków i bardzo mile widziane komentarze. Dzięki temu mogę nagrywać jeszcze więcej. Trzymajcie się, cześć, do zobaczyska.